Cześć, z tej strony fomeber. Witamy was w siedemnastym odcinku Minecraft Rozbitkowie.
Siema.
No. I zabi- w naszym domku byłem.
Gdzie ty polazłeś? No teraz gdzie jesteś?
Idę do naszej tej... E, no, tam gdzie, gdzie, gdzie ma być kopuła.
Jezu, znowu te brzydkie dywany.
Zarąbiste.
No wiem, co ludzie w nich widzą.
No, lepiej wygląda niż takie całkowicie gołe.
No a po co ten czerwony proszek?
Dla ozdoby. Bo sama wełna nie, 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 nie prezentuje się tak fajnie. No i zabieramy się za robienie tejże kopuły. Cholera jasna.
Przydałyby się gąbki.
Gąbki i przede wszystkim w ogóle by się przydało nie mieć lagów, nie? <coughs>
Kto ma, ten ma.
Kurde. W złym miejscu postawiłem. Tutaj najlepiej jak największy mieć ten dach. O. Haha. No szkoda, że nie większe lagi.
Dużo masz szkła?
No. Znaczy ja ci w skrzyni w ogóle staka zostawiłem.
Ale dużo rzeczywiście.
O.
Stak szkła na kopułę.
Ale ta kopuła nie będzie duża.
Zobaczysz, jak ci szyb- szybko stak zejdzie.
No. Pyk, pyk, pyk. I teraz już będzie tutaj schodzić. No, przestań. Kurde. Siad, zaraz się będę dusił. Pięknie. Ha, wynurzyłem się. Pyk, pyk, pyk. No, pierwsze już jest zrobione.
Cholera. Z tymi lagami. Czekaj. Szybko włączę i wyłączę. No. Po włączeniu ponownym nagrywania lagi nagle minęły. Wiedziałem, co zrobić. Dwa, trzy, cztery, osiem. Tutaj trzeba kró- krócej to zrobić. Mm. Tak. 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 No i znowu są lagi, no trudno. I chyba znowu muszę skrócić. Pyk. Pyk. Hmm. Pyk. Ja pieprzę. Dobra, teraz. Ziemia. Pyk. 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 Ładnie.
Dobra, idę przypalić cztery staki szkła.
Milion.
Piasku.
Trzy. Raz. Dwa. Ile tutaj do brzegu? No, jeszcze raz można. Pyk. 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 Sobie szybko dychnę. Pyk. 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 Kurde, mogłem to tutaj jedno dłuższe zrobić. Tradycyjnie. Problemy. Pyk. Znowu muszę na powierzchnię.
Ale ty żałujesz tego węgla.
No, tyle ile jest, to jest, no.
Po pięć w każdym tym. No, tyle ile jest.
Po pięć, bo się przepalało ostatnio i nie, nie uzupełniłem.
No, teraz jest po sześćdziesiąt cztery.
Pyk, pyk, pyk. No kurde, nie tu. Pyk. Pyk, pyk. Dobra, muszę sobie oddychnąć. No i kurde, będę musiał zlikwidować pumpkina za chwilę. A zresztą mniejsza z nim. Dobra, jest z ostatniej strony już tylko muszę zrobić.
Ja w ogóle napiszcie w komentarzach, gdzie można gąbkę znaleźć.
Trzy. Właśnie.
Przecież jej się nie da.
Bo ja wczoraj tak mówiłem, że yy, będą w tym odcinku informacje ważne i tak dalej. Yy, tak, po pierwsze. E, ale widzę, że się już kończy dzień. Ty, czekaj, gdzie jest słońce? Ja nic nie widzę, chłopie.
No bo deszcz spada.
U mnie nic nie pada! Ja mam po prostu zachmurzone i nic nie widzę. Dobra, to już może powiem w następnym <laughs> odcinku. Co to, co chciałem powiedzieć. Za chwilę... Kurde, dobra, już po, za chwilę mi powietrze się skończy.
To co, to kończymy?
No już tylko dojdę do domku zaraz. E, tu jeszcze to. O. O. A, ja nie widziałem deszczu, bo byłem na piasku. No przecież. Ani go też nie słyszałem. Teraz pięknie pada.
Nocy jeszcze nie ma.
No teoretycznie nie.
To gadaj, co miałeś gadać.
No dobra. Hmm. E, tak. Jeśli chodzi o e, subskrypcje. Oczywiście za wszystkie bardzo wam dziękujemy, bo jest ich już dwadzieścia trzy. E, komentujecie często, to też dziękujemy wam za to. Ale co najważniejsze chciałem powiedzieć. E, odnośnie konkursu, który ma być tam kiedyś sobie. E, do wygranej e, dochodzi oprócz naszego save'a mapki, e, dochodzi save e, mapy, którą stworzyłem i to jest mapka Escape. E, nigdzie jej jeszcze nie wrzuciłem, dlatego ten, kto ją dostanie, to, tak jakby to będzie premiera, tak? E, po prostu nigdzie jej nie znajdziecie. Ja ją wrzucę dopiero po zrobieniu konkursu na neta. Także nigdzie...
No a trzecią nagrodą będzie to, że będzie mógł z nami jeden odcinek być.
No, to będą, będzie kil, kilka miejsc, no nie? Siedz!
Prawie padłem. Przynieś mi coś do jedzenia. Albo chleb.
No to już przyjdź, chyba jesteś blisko, co nie?
Nie, mam chlebek. Haha.
Ten spod wody wyjść nie może.
Ej, nie, no bo deszcz pada, ale jeszcze się nie skończył dzień. Jeszcze się nawet nie ściemnia.
No.
Także ja dalej buduję.
Tylko tyle chciałeś powiedzieć?
No, powiedzmy. Nie, no, najbardziej chodziło o ten konkurs, że będzie jeszcze do wygrania ta mapka Escape, nie? Ja ją wrzuc-, wrzucę dopiero po y, konkursie, jak już ktoś ją wygra. Dopiero wtedy wrzucę ją na neta i wszyscy będą sobie mogli ją ściągnąć.
O! Nie! Bez sensu.
No, właśnie z sensem, bo jak teraz ją wrzucę, no to to, że ktoś ją wygra, to tak jakby dupa będzie, nie?
No, ale jeżeli ktoś ją wygra i ją dostanie, a jutro zobaczy, że ona jest na necie, to też jest bez sensu.
No to za kilka dni potem ją wrzucę, no. <laughs> Ja ją i tak kiedyś wrzucę, no. Żeby była dostępna też dla innych. Pyk, pyk, pyk.
Ile masz staków szkła?
Trzy prawie. Pyk. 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 Dobra, i teraz pyk. Świetnie tu. Tak. Chyba, chyba, chyba nie wiem. Chyba się robi ciemno, ale nie, nie wiem. Kurde, ile tych kałamarnic tam jest. No, robi się ciemno, dokładnie.
No i przestał padać. Zachód jest.
Nie przestało padać. Piękny zachód. No, potworków na szczęście nie ma.
Nie, to nie przestał padać, tylko po prostu w tym miejscu nie pada.
No, znaczy no w tamtym tak. No, dzisiaj się prześpimy w naszym domku, mimo że tu jeszcze nic nie mamy, no ale...
Ale strasznie laguje, kurwa. Znaczy się, kurde. <laughs> Tam jeszcze jesteś?
Ta.
Tak, teraz gdy przestałem już budować, idziemy spać, to mi przestało lagować. Nie wypowiem się na ten temat.
Czy już lepsza byłaby sama bawełna, nie z tym czerwonym, brzydkim proszkiem. Papa.
Tak. No. Do następnego odcinka. <laughs>